Ogólnie luta jest taka, nie? Że dzisiaj naprawdę miałem szybciej iść spać. <clears throat> Ale nie mogę. Bo mam sobie ten sprzęcik. Wiadomo, że już mówiłem, że on jest pod coś innego. I w sumie, żeby sobie potestować głos, to już przypomniałem, że kiedyś sobie nagrywałem kawałki, kiedyś sobie pisałem, a pisanie trwało cały czas, tylko tam się nigdzie tego nie wrzucałem. I jakoś tak mi się wkręciło, że muszę robić. <laughs> W sensie takie płynięcie na wenie, nie? Dostałem takie weny i nie chcę tego zostawić, bo po prostu wkręca mi się to i to mi sprawia taką radość, że to jest masakra. Nawet ja wiem, że to nie jest idealne, ale to jest dla mnie fajne i lubię też się z tym podzielić. <clears throat> A dzisiaj miałem taki dzień, że wczoraj też siedziałem do późna i od rana musiałem po chyba 3 godzinach wstać, jakoś tak, żeby ogarnąć to, co robię sobie tutaj zawodowo, cateringowo. Jedna z rzeczy, którymi się zajmuję, jeden z moich projektów. A jako że czułem się zmęczony i niewyspany, to <laughs> postanowiłem pojechać na 1,5 godziny rowerem i w trakcie jazdy przypomniał mi się stary beat i jak go usłyszałem, jak napisałem kilka słów pod to, tak wiem, że teraz muszę siedzieć i muszę napisać to, bo no posłuchajcie sami. W procesie twórczym wyglądało tak, że po prostu w czasie jazdy wpadało mi parę takich punchów fajnych, parę pomysłów i w notatniku sobie zapisywałem. No i teraz co? Mam sobie ten beat ściągnięty. Zaraz... Tak. Ukradłem go. I puszczę go sobie i zrzucę sobie tekst z telefonu i zacznę nad nim pracować i to będzie takie lekkie coś opartego typowo na punchline'ach i mam tytuł i mam kilka odniesień, kilka pomysłów i to jest tak jak, no, dużo ludzi też mówi, no kiedyś ćwiczyłem, albo no kiedyś nagrywałem, kiedyś coś tam robiłem, nie, ale tu muszę to i tamto i tamto i tamto, nie. Najpierw sobie ogarnąć, żeby coś tworzyć, to muszę kupić sprzęty, muszę podszlifować technikę i tak dalej, albo można mieć, kurde, darmową mapkę i mikrofon za 50 euro. No i tyle wyszło z tego myślenia o tym, żeby dzisiaj po spraniu emocjonalnym, po całym tygodniu dopięciu tylu spraw, gdzie wszystko zajebiście wyszło. Miałem plan taki, żeby już naprawdę odpocząć, usiąść, obejrzeć coś. Nie mogę. Ten beat mi tak rozwalił łeb, że na razie mam refren tylko, taki krótki bardzo, taki mocny punch. Trochę będę musiał tutaj popracować też nad bitem, bo chcę dodać coś dodatkowego, ale nie wiem, to te przejście, które tu jest, to jest masakra.
No i na razie z bitu, który ukradłem i z kawałka gotowego, który ukradłem, wyciąłem tylko część ze skreczami, bo nie ma jej w ogóle w instrumentalu. I ją sobie zgrałem i zaraz ją pokopiuję i wkleję w innych miejscach, w których mi pasuje. I dobrze to brzmi.
A teraz ja jestem nic. W błazeństwie dzieł udanych, w komedii wiecznej prób. Ja się rumienię, wstydzę, wstyd biorę wasz do lic. Mój ojciec był bohater, a my jesteśmy nic.
No, konkretnie prawi. No i tutaj sobie wymyśliłem w tekście tak, że mamy podbicie przy trud, grób i mam tą renomę, o którą się pytałem. I potem jest mocny wers z Cholubka w błazeństwie dzieł udanych w komedii wiecznej prób, a potem wchodzimy z rymem znowu w renomę i to jest przesunięcie. No i to jest takie bardzo popularne dla muzy z lat 90., 85, 90, 95, tych tak zwanych, nie wolno mówić murzyni, nie? Murzyński rap. Inaczej się robiło wtedy. Według mnie ciekawiej. No i teraz mam taką koncepcję, że tutaj będę miał długą, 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 długą nawijkę i dopiero potem rym do wiadome. Ale co to będzie? Nie mam pojęcia. Słucham sobie zapętlonego bitu i rozkminiam.
Experience pod tytułem masz kryzys wieku średniego i nagłą falę kreatywności, idziesz w nocy, w niedzielę robić jeszcze jakieś foty, żeby zrobić z tego slajd do czegoś, co zostanie obejrzane przez 20 osób. Polecam. <laughs>
Wiadome, właśnie jak Grimus, zasady, co jest ważne, tu nie ma synonimów, tak to wiadome.
I tutaj przesuniemy w to miejscu.
Zasada top one, numer jeden, myśl co mówisz i jak powiedziałeś, tak zrób. There is no try, to trudne, lecz opłaca się trud. Opinii o tobie będzie słuchał nawet dziwny marmur grób. Łatwo stracić renomę w błazeństwie dzieł udanych, w komedii wiecznych prób.
Wiadomix, tak to wiadome.
Właśnie jego Grimów, zasady, co jest ważne, tu nie ma synonimów.
Tak to wiadome.
Nie mów kurwa ani słowa o respekcie, bo same słowa mi lotto, kiedy czyny ku temu sprzeczne.
Tak to wiadome.
Interesuję się psychologią,
tak to wiadome.
Zanim pokażesz sektory serca niebezpieczne, widzę, że jest dość pusto, kosmaty myśli grzeszne.
Tak to wiadome.
Wersy docięte jak w Rockiem czy
Sylwester Stallone.
Załatw to mordo.
Ogarnę to.
Załatw to mordo.
Ogarnę to.
Załatw to mordo.
Ogarnę to.
Jakiejś 2000. Północy biegać chyba tylko dla sztuki, popusztuki. Zero nauki, chuj wykładam sałaty, biorę więcej na chatę aż do 6:05.
Do drzwi stuki.
To nie sąsiad, ani sąsiadka tak wcześnie, choć kawał z niej suki. Białej stronie trzeba, nie płacz, ponieść konsekwencje. Bez podawania na resztę odrób lekcję. Niebieskim zero, nic do siebie miej obiekcje. Uważaj co przez tel mówisz. Też niepotrzebnie pierdoliłem, moja wina. Może nagrywają, kup mi paszporta. Wszystko ma cenę, zbrodnia i kara. Karton pieniędzy nara.
Elo, stary, pusto, głuchnij później.
Więc uważaj, będą serco próżnych dealów narkotykowych. Nie ma mowy, brak zgody, bez umowy, brak dowodów, są ugłody spraw umorzonych. Załatw to mordo.
Ogarnę to.
Załatw to mordo. Tak.
Ogarnę to.
Załatw to mordo, mordo.
Ogarnę to, o!
See what I'm trying to say? My people spell. Hey, make this right, man.
Figure that shit out.